Witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat cudów w naszym życiu codziennym. Każdy z nas ma jakieś pragnienia i bardzo często są one dobre. Modlimy się, a nie otrzymujemy, tak jak mówi tutaj Ewangelia Jakuba 4:7. Prosicie, ale nie otrzymujecie, bo źle się modlicie. O co chodziło naszemu mistrzowi? Dlaczego tak bardzo podkreślił nieprawidłowość naszej modlitwy? Ponieważ to, co działo się w życiu Jezusa, bardzo ważne jest, aby temu się przyjrzeć, że w momencie, w którym podchodziła do Niego kobieta cierpiąca na krwotok, w momencie, w którym On uzdrawiał, w momencie, w którym działy się te wielkie rzeczy, to działy się z miejsca poczucia tożsamości tego, kim jestem. I tak jak roślina, która dojrzewa, wydaje listki, to te listki nie zastanawiają się, czy one są właśnie tą rośliną, czy też nie, po prostu rosną. Tak samo i my, jeżeli wiemy, że korzeniem winnym jest Duch Ojca w nas, to my, wyrastając z tej tożsamości Boga Ojca, nie powinniśmy być w roli ofiary, w roli odłączenia i modlenia się do zewnętrznego bóstwa. Za każdym razem, kiedy modlimy się do zewnętrznego bóstwa, nie rozumiejąc tego, że głos Ojca jest w nas, nie możemy otrzymać, bo źle się modlimy, bo nie rozumiemy tego, o czym mówił Jezus do Nikodema, że każdy z nas potrzebuje się na nowo narodzić, aby wejść na łono Królestwa Niebieskiego. Te Królestwo Niebieskie, powiedział Jezus, jest w was. Przyszło do was, ale wyście go nie poznali. Ponieważ sprawy duchowe pojmuje się tylko duchem. I człowiek cielesny nie może rozpoznać to, co jest z ducha. Dlatego Jezus powiedział, że mówię do was w przypowieściach, aby zrozumieli tylko ci, którzy pragną narodzić się na nowo z ducha, czyli chcą złamać wszelką iluzję i kłamstwo, które na przestrzeni lat uwierzyli i zbudowali. Jezus mówił w przypowieściach: zbóżcie tą świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję. I człowiek cielesny, faryzeusz, który tak dużo się modlił, oddawał dziesięcinę, spełniał przykazania, mówi do niego cieleśnie: ale jak ty chcesz zburzyć tę świątynię? Czyż jesteś złoczyńcą? Przecież tą świątynię budowano wiele tysięcy lat, a ty chcesz ją zburzyć w przeciągu 3 dni i odbudować? Lecz oni nie pojęli, bo Jezus powiedział o świątyni naszych ciał. Że nasze ciało i nasz umysł, czyli też nasze egocentryczne przywiązania, Mogą obumrzeć w jednej chwili, kiedy uznasz wszystko za iluzję i spokorniejesz. I zechcesz dać się poprowadzić głosowi ducha. A ten Duch Boży da ci tą prawdziwą prawdę, której tak bardzo pragniesz, ale nie otrzymujesz. Bo cały czas jesteś przywiązany do schematów. Dlatego modlisz się, myślisz, że jesteś człowiekiem sprawiedliwym, ale nie otrzymujesz. Nie otrzymujesz tych odpowiedzi na modlitwę, nie otrzymujesz tych cudów w twoim życiu. Cały czas masz niedostatek pieniędzy, niedostatek właśnie tego szczęścia, spokoju ducha. Cały czas ograniczają cię lęki, cały czas jesteś w trwodze, cały czas rozmyślasz o przyszłości, jesteś więźniem swoich myśli. Dlatego, że nie narodziłeś się na nowo z ducha. Nie rozumiesz tej podstawowej nauki Chrystusa i że Jezusowi nie chodzi o to, abyś tylko zawiesił sobie Jego obraz i przed Nim klęczał i Go prosił zewnętrznie. Mi obraz przypomina moc i sprawczość mojego mistrza. To jest mój nauczyciel, mój rabbi, dlatego że ja rozumiem, o co chodziło Jezusowi. I za każdym razem, kiedy patrzę na ten obraz, przypominam sobie Jego życie i Jego postawę względem Ojca. Kiedy umarł Łazarz i przychodzi do niego siostra Łazarza i mówi, że Łazarz umiera, Jezus jest pełen klasy, pełen sprawczości i pełen spokoju i opanowania. I mówi, to jeszcze nie ten czas. Ta choroba nie zmierza ku śmierci, lecz ku chwale Bożej. On cały czas jest połączony z Ojcem. Cały czas rozumie, co się dzieje wokół. Pytanie, czy ty rozumiesz, co się dzieje w twoim życiu, czy jesteś połączony z Ojcem? Bo czczenie Jezusa nie oddajesz Mu chwały, kiedy jedynie modlisz się do Niego i nie rozumiesz Jego nauk, kiedy nie naradzasz się na nowo z ducha i nie wdrażasz mocy Ewangelii w swoje życie. Niektórzy rozumieją moc Ewangelii tylko na takiej zasadzie, aby wyglądać jakoś, aby obmywać ręce, jeść przyzwoicie, tak jak niegdyś tutaj czciciele Tory, żeby nie ruszać wieprzowiny, bo jest nieczysta, właśnie żeby też nie dotykać dzbanów nieobmytymi rękoma, nie siedzieć z grzesznikami, jawno grzesznikami, aby nie gorszyć. Ale Jezus złamał te wszystkie rzeczy, złamał szabat, pokazując, że tu chodzi o serce i że wszystko inne jest uczynione dla człowieka, a nie człowiek dla tego. Dlatego prawa. Prawo jest piękne, kiedy jest pojmowane sercem dziecka. I chodzi o taką dojrzałość duchową, moi kochani, abyśmy chcieli być jak Jezus. Chcieli być Jezusem, chcieli być tym krzewem winnym, który jest podłączony, który jest jedno i nawet nie rozróżnia, czy jest kwiatkiem, czy jest listkiem, tylko po prostu jest w przepływie tego, że jest. Jam jest, jak mówi Bóg. Jego imię odnosi się tyle, tyle razy w Biblii, jako jam jest.
Jam jest to po prostu obecność. Po prostu tu i teraz. Nie ma nic, kochani, poza tu i teraz. Przestań uciekać, przestań analizować teraz, kiedy słuchasz tych słów. Po prostu je przyjmuj jak dziecko. I nie wierz też we wszystko, co tobie mówię. Ponieważ gdybyś uwierzył z poziomu braku własnego poznania, również i moje słowa dla ciebie stałyby się niewolniczą iluzją, ponieważ pokładałbyś nadzieję we mnie. A ja nie jestem Bogiem. Jestem cząstką Boga we wszechświecie, jestem Jego dzieckiem, ale Bogiem nie jestem. Jestem Jego świątynią, przez które wypowiadam słowa ze zwoju Jego mądrości, która żyje we mnie. I mogę to uwalniać za każdym razem, kiedy Duch Ojca przynagla mnie wewnętrznie, abym coś uwolniła, abym coś przekazała dzieciom, które są jeszcze w potrzebie i nie rozumieją tego, że On żyje w nich. Kiedy idziemy w ciszę i przychodzą Tobie mądre słowa, to nie myśl, nie rozmyślaj. Kiedyś pytałam się Jezusa, byłam na adoracji, byłam też w swoim pokoju wiele razy, kiedy jestem w ciszy albo na spacerze i mówię: Jezu, czy to Ty do mnie mówisz, czy Bóg Ojciec, czy Duch Święty? Jedno zdanie natychmiast przyszło jako odpowiedź. A co to za różnica, moje dziecko, skoro owoce są dobre? Co to za różnica, czy mówi do nas Bóg Ojciec, czy mówi do nas Jezus, czy Duch Święty, skoro owoce są dobre? Ta odpowiedź mnie odnowiła i dała mi pokój serca. I wiedziałam, że pochodzi ona od Boga, który jest jednością z Jezusem i z Duchem Świętym. Zobaczmy, że Abraham, Jeremiasz byli prowadzeni głosem Boga Ojca jeszcze przed przyjściem Jezusa. Dzisiaj robimy sobie z Jezusa Bożka, czcząc Go, wywyższając. Ten, kto przyjmie imię Jezus, będzie zbawiony. Czyż na pewno? Czyż na pewno chodzi o jakiś obrządek? Czyż na pewno chodzi o jakieś zanurzenie się w wodzie tylko i wyłącznie jako schemat wiary? Czy tylko chodzi o jakąś doktrynę? Czy chodzi tu tylko o prawo? Czy chodzi tu tylko o przyjmowanie Eucharystii? Przecież spójrzmy na to, że wiele ludzi przyjmuje Eucharystię, ale nie jest przemienionych w swoim sercu. Obrządek zawsze będzie zmieniać zachowanie człowieka w stosunku do postrzegania praw kościelnych, ale nie zmieni jego serca, jeżeli on nie rozumie, z czego co wynika. Dlatego potrzebujemy medytacji, potrzebujemy ciszy, aby wszystko, co robimy w swoim życiu, wypływało z prawdy objawionej. Duch Święty nas prowadzi i chce nas prowadzić. On chce nam dać wszystko, czego potrzebujemy. Ale potrzebujemy Mu zaufać. I o tym mówi Ewangelia Mateusza, 6 rozdział, wersety od 25.
Jezus powiedział: dlatego mówię wam, nie martwcie się w ogóle o swoje życie, o to, co chcecie jeść i pić, ani o swoje ciało, ani o to, co będziecie się ubierać. Czy życie nie jest ważniejsze od pokarmu, a ciało od odzieży? Przyjrzyjcie się ptakom, nie sieją ani nie zbierają plonów i nie gromadzą w swoich spichlerzach, a wasz Ojciec Niebieski je karmi. Czyż wy nie jesteście od nich ważniejsi? Czy ktoś z was, zamartwiając się, może przedłużyć swoje życie choćby na chwilę? Czyż zamartwiając się o rzeczy przyszłe, o twoje małżeństwo, o stan twojego portfela, o porównywanie się z innymi, o twoje zdrowie, czyż to wszystko, o co się martwisz, ma większą wartość niż tu i teraz? Tu i teraz jest Królestwo Niebieskie. A inny werset biblijny mówi nam: zabiegajcie najpierw o Królestwo Niebieskie, czyli o tu i teraz, o bycie w chwili obecnej połączonym z Ojcem, jak był Jezus. Jeżeli chcesz iść za Jezusem, to rób to, co On. On był ciągle w przepływie. Ty się tego ucz. Może wyjdzie ci 3 godziny na dobę, może dłużej, może każdego tygodnia będziesz progresował, może się czasami zatrzymasz, ale próbuj wdrażać relację Jezusa z Bogiem Ojcem w twoje życie, a wtedy oddasz Mu większą cześć niż postawienie sobie mnóstwa figurek, odwiedzenie kolejnych sanktuarii maryjnych. Maryja pragnie tego, abyś był jak jego syn, abyś robił to, co robiła ona. Maryja najpierw zakochała się w Bogu, nim poznała Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela. Zrób to samo, co Maryja. Rozkochaj się w Bogu, zacznij słuchać Jego głosu jak Abraham. A wtedy zrozumiesz sens nauki Jezusa, bo Jezus przyszedł zerwać kurtynę pomiędzy tobą a Bogiem Ojcem. Rozumiesz? Kiedyś nieliczni ludzie, którzy byli prorokami Boga, czyli uwalniali moc mądrości Słowa Bożego na zewnątrz dla zbudowania Kościoła, czyli zbudowania ludu Bożego, to nie byli tylko kapłani, to byli także ludzie świeccy, którymi Bóg się posługiwał. Judyta też usłuchała głosu Boga. Prorokini Anna, która non-stop spędzała w ciszy czas, aby nasłuchiwać się głosu Boga. Mojżesz również nasłuchiwał się głosu Boga. Tylko ludzie nie zrozumieli przekazów proroków. Stworzyli sobie prawo z prawa mojżeszowego, które miało dać im zrozumienie tego, czym jest miłość i jak pięknie jest żyć w miłości. Ale oni miłość podporządkowali prawu, nadal nie rozumiejąc jej istoty. A Bogu zawsze chodziło o przemianę serca, dlatego w pewnym momencie powiedział: ja już nie chcę tych ofiar ze zwierząt. Ja chcę miłosierdzia. Wcześniej ginęły zwierzęta. Bóg tego pragnął, żeby zrozumieli swoje przewinienia, że czynią zło i nie zmienia się ich serce. Ale w którymś momencie Bóg powiedział: ja już nie chcę, żeby ginęły te niewinne zwierzęta. Jeżeli wasze serce się nie zmienia i nie ma wrażliwości na to, że te istoty giną, a wy popełniacie bezprawie.
I dzisiaj robimy to samo. Idziemy do spowiedzi, przyjmiemy Eucharystię, wszystko jest w porządku. Ale czy na pewno? Czy na pewno w Twoim sercu jest tu i teraz? Czy na pewno czujesz, że narodziłeś się na nowo z ducha i mówi do Ciebie Bóg Ojciec? Każdy nowonarodzony chrześcijanin powinien znać głos Ojca. Księga Jeremiasza mówi: owce moje znają mój głos i za innym nie pójdą. Problem polega na tym, że nie rozumiesz tego, kim jesteś i wszelki głos, który jest dobry w Twojej głowie, który przynagla Cię do przebaczenia, do zrobienia czegoś dobrego, do pójścia poza lęk i strach, poza schematy, przypisujesz sobie albo go odrzucasz. I to jest pycha. To jest egocentryzm, czyli ten jad wężowy, który jest w każdym z nas. Kiedy Jezus staczał walkę na pustyni, to staczał walkę z rdzeniem wężowym, który jest w każdym z nas. Jezus również staczał walkę ze starodawnym wężem, który jest egocentryzmem w każdym człowieku. Jezus również musiał to pokonać, dlatego Bóg Ojciec szedł w ciele, aby doświadczyć takich samych walk, jakich ty doświadczasz. I pokazał nam, jak mamy walczyć ciszą i ubóstwem na jakiś czas, aby później przyodziać się w piękne szaty. Jezus nie był biedny. Jezus był zawsze bogaty. Zawsze miał piękną, czystą szatę, zawsze miał dużo jedzenia, ponieważ robił to wszystko z wiary i z tożsamości tego, że jest zaopatrywany przez Boga Ojca i nie musi się o nic martwić. Pójdzie tam i znajdzie Ojca, usiądzie tutaj i również Ojciec zaopatrzy i da mu wygodne siedzenie. A wtedy, kiedy było niewygodnie, On mówił: nie moja, lecz Twoja wola, ale zawsze wiedział i widział głębszy sens wszelkich schematów. Dlatego, kiedy szedł na krzyż, potrafił powiedzieć: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ludzie, którzy są nienarodzeni na nowo z ducha, są w ego, są w wężowym kręgosłupie, który nie pozwala im widzieć prawdy. Są w schematach religijnych, potrafią zabijać ludzi wiary, ludzi, którzy wnoszą tak zwaną New Age, <laughs> czyli nową przestrzeń wiary. Wiecie, że Jezus też wnosił New Age. <laughs> Jezus wnosił nowy wiek, nowe olśnienie, oświecenie umysłu, ale oni tego nie chcieli. Możemy sobie to nazywać jak chcemy, możemy się bawić słownictwem. I oczywiście, że dzisiaj ten nurt New Age robi z siebie Boga, wyrzucając, że tak powiem, Ojca za drzwi, nie rozumiejąc tego, że my potrzebujemy tej relacji. A ja chcę Wam pokazać coś innego. Chcę Wam pokazać naukę Jezusa, która mówi, tak jak słońce wypuszcza promienie słoneczne i te promienie wypływają ze źródła, tak samo i Ty jesteś promieniem Boga Ojca, tak samo jak był nim Jezus Chrystus.
Dlatego Jezus, kiedy oni powiedzieli, jak śmiesz nazywać się Bogiem, powiedział do nich, czyż i wy nie jesteście bogami? Jezusowi nie chodziło o pychę, o uznanie tego, że ja teraz nie potrzebuję Boga, bo sam mogę pewne rzeczy w swoim życiu uruchomić. Owszem, możesz. Biblia mówi, że deszcz spada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, dlatego niektórzy ludzie, którzy nie znają Ojca i nie oddają Mu czci całym swoim sercem, nie rozumieją tego, że moc wypływa z Niego, ale przypisują ją sobie. Ale nadal mechanizm wiary działa w ich życiu. Dlatego, że deszcz spada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, a Bóg nie jest Bogiem przewrotnym. Dlatego On dał słowo, dał wolną wolę i dał nam moc, której zazdrościł nam nawet sam Lucyfer. Bóg nikogo nie zabił, Bóg nawet nie zabił Lucyfera. Pozwala mu to doświadczać na najniższych poziomach egzystencji duchowej, ale on nadal żyje. Nadal żyje i zwodzi tych, którzy są jak on. Ponieważ kiedy bije od ciebie ta ponadnaturalna światłość Chrystusowa, to szatan nie może cię dotknąć, on nawet nie może na ciebie patrzeć, bo bije od ciebie światło Ojca, które go razi. Dlatego, kochani, badajmy swoje serce, co w nich się znajduje. I nie bójmy się przyjąć nowej perspektywy, ponieważ potrzebujemy zburzyć faryzejstwo w nas. Potrzebujemy zrozumieć, że wszyscy jesteśmy jednością, bo będziemy sądzeni tylko i wyłącznie z tego, co żeśmy zrobili jednemu z tych najmniejszych. Jezus powiedział, moich uczniów poznacie po owocach. Dlatego ja przestałam oceniać ludzi, którzy są w buddyzmie, protestantów, katolików. Pytacie mnie, czy jestem katoliczką, czy jestem protestantką. Jestem chrześcijanką. Kocham protestantów, chodzę do nich. Kocham katolików, chodzę tam również do kościoła. Ale nie dzieli mnie to z Ojcem, ponieważ nie dzielę Jego dzieci. Rozumiem, że wszyscy jesteśmy jednością i dążymy w tym poznaniu, która jest nam objawiana w Duchu Świętym. I wiem też, że ludzie, którzy nie mogli poznać nauk Jezusa Chrystusa, bo urodzili się w innych religiach, wierzę w to, że jeżeli głęboko pragną spotkać się z Ojcem, tak jak pragnął tego Abraham czy Jeremiasz, nie znając Jezusa, że Bóg do nich przyjdzie i objawi im prawdę. I wierzę w to, że będą zbawieni. Bo Chrystus był ponad czasem i był w Starym Testamencie i dzięki Niemu wszystko się stało, co się stało. I nie mówię tego z siebie, bo byłam kilka godzin kiedyś na modlitwie i to, co Wam dzisiaj mówię, uwalniam to, co było wcześniej, zrodzone z modlitwy i dzisiaj Bóg mnie do tego natchnął, abym się tym podzieliła. I właśnie kiedy zapytałam Jezusa na adoracji, czy Boga Ojca, czy też Ducha Świętego, nieistotne, powiedział Jezus. Powiedział mi, dziecko, dlaczego się martwisz? Czyż nie wiesz o tym, że Moje sądy są sprawiedliwe i wynikają tylko z najczystszej miłości i poznania tego, co jest w was, korzeniem waszych intencji. Dlatego każde dziecko rozpozna swoją intencję, czy była ona szczera, czy wynikała po prostu z takiego zaspokojenia tego, że jestem dobrym człowiekiem. Tego typu natchnienia i poruszenia serca nie będą nam policzone, bo wynikały tylko z własnych pobudek, zaspokojenia tego poczucia własnej sprawiedliwości. Ale to, co wynikało z prawdziwej troski o dobro drugiego człowieka, czy też Boga, będzie nam policzone na korzyść Królestwa Niebieskiego i będziemy tym bardziej wywyższeni i przyobleczeni w złoto, które nie rdzewieje w Królestwie Niebieskim. Dlatego gromadźmy sobie skarby tam. Dalej czytamy: dlaczego martwicie się o odzież? Przypatrzcie się na polne kwiaty, jak rosną, nie pracują ani nie przędą, a mówię wam, że nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany jak jedno z nich. Czyż Bogu nie zależy na tym, żebyś był pięknie ubrany? Oczywiście, że Mu zależy, ale kiedy się o to martwisz, że inny ma, a ty nie masz, albo zazdrościsz lub porównujesz się z innymi, jesteś w braku, więc Bóg nie może cię obdarować, ponieważ by cię skrzywdził. Kiedy martwisz się o cokolwiek, Bóg nie może ci dać tego, o co prosisz, bo źle się modlisz. Najpierw rozraduj się tym, kim jesteś w Bogu Ojcu. Bądź nagi przed Tatą. Rozraduj się w swej nicości, ale też w swej prawdziwości tego, kim jesteś, że jesteś pełnią. Jam jest, który jest. Bóg zawsze był w tobie, więc raduj się wielce, a wszystko inne będzie ci dodane, kiedy nie będziesz czuł braku. Kiedy będziesz wdzięczny, Bóg ci wszystko doda, bo zobaczy, że jesteś wolny, a kiedy jesteś chciwy, Bóg nie może pomnażać twoich dóbr. Będziesz pracował w pocie czoła, owszem, będziesz miał majątek na koncie, ale nadal będziesz niespokojny i nieszczęśliwy. Ale kiedy zrozumiesz swoją nagość, że jest ona wszystkim w Bogu, wówczas Bóg Ojciec doda ci wszystko, co jest ci potrzebne w twoim życiu. Da ci pieniądze na twoje zdrowe jedzenie, na ubranie, na wyżywienie dzieci, na dobre wakacje, abyś odpoczął, bo i to ci się należy, tak jak Bogu się należało, kiedy pracował nad stworzeniem świata odpoczynek. Bóg dał ci wszystkie te dobra, piękne oceany, góry. Chce, żebyś to zwiedził. Bóg chce dla ciebie dobra, ale potrzebujesz przyjąć na modlitwie, że na to zasługujesz. Że Bóg chce, abyś był właśnie jak te lilie, które są przyodziane bardziej niż Salomon w całym swym przepychu. Bardziej niż wszyscy ludzie, którzy są bezbożni, ale nadal są przyodziani, ponieważ wykorzystują moc twórczą Boga, są kreatorami na tej ziemi, pracują, realizują swoje talenty, wyłączają Boga, nie robią to na Jego chwałę, ale nadal są przyodziani przez pracę swoich rąk i przez moc twórczą Boga, która w nich jest.
Ale ty możesz być bardziej przyodziany, kiedy rozradujesz się w swej autentyczności i w tym, kim jesteś w Bogu Ojcu. Nie martwcie się więc i nie mówcie, co będziemy jedli, albo co będziemy pili, albo w co się ubierzemy. O to wszystko zabiegają niewierzący. Bóg Ojciec przecież wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie martwcie się też o jutro. Nie martw się o jutro. Usuń te wszystkie myśli, które są natarczywe, które próbują cię wybić z Królestwa Niebieskiego w tu i teraz. Bo dzień jutrzejszy zatroszczy się o siebie. Każdy dzień ma dosyć swoich kłopotów. Potrzebujemy wzniecić w swoim sercu na modlitwie uczucia, kiedy jesteśmy przed snem, czy też z rana, czy też na spacerze w ciszy, czy na adoracji, czy w swojej izdebce. Takie uczucia, jakbym ja już miała to, czego potrzebuję. Potrzebujesz sobie wyobrazić, tak jak tato sobie wyobrażał, kiedy stwarzał tę planetę Ziemię. Wyobrażał sobie te wodospady, te łąki, wyobrażał sobie Ciebie w tym ogrodzie Eden, te pyszne owoce, które stwarzał, zwierzęta, które były ozdobą raju. On nim coś stworzył, on to poczuł w swojej myśli, w swoim jestestwie. I dopiero to się stało. On pomyślał, później wypowiedział, poczuł to i stało się. Ty jesteś stworzony na obraz Boga Ojca. Potrzebujesz zamknąć oczy, wyobrazić sobie, jak to jest. Być pełnym miłości, pełnym spokoju. Poczuj to i powiedz: tato, to należy do mnie, bo mam to w Tobie. I nie lękaj się, a wszystko, czego potrzebujesz, przyjdzie. Jeżeli już teraz uwierzysz, że to posiadasz, mocą Twoich myśli, mocą Twojej wiary. Jak mówi Biblia, niech słaby powie, że jest mocny. Przestań tylko prosić i Boga zagadywać na modlitwie swoimi prośbami. Poczuj to, czego jeszcze nie masz i podziękuj. Tak jak powiedział apostoł Paweł, nieustannie się módlcie, radujcie w każdym położeniu, dziękujcie Bogu Ojcu, aby wszystko było wam dodane. To się stanie, kiedy Twoje myśli będą dobre, kiedy ogród Twojego wewnętrznego ducha będzie zapełniony twórczymi, dobrymi myślami i czystymi intencjami, nie wynikającymi z chciwości. Bądź w przepływie wszystko, co masz, nawet pieniądze na Twoim koncie, kiedy spotykasz osobę biedną, z czystością serca i z radością daj tej osobie. Wspomagaj wszystkich, których Bóg Ci daje na Twojej drodze, którzy są w potrzebie, a Bóg Ojciec odda Tobie podwójnie, mówi Biblia. Pożycz i nie chciej zwrotu, kiedy ktoś cię o to prosi. Kiedy ktoś cię prosi o płaszcz, oddaj mu i płaszcz. I tu nie chodzi teraz o takie poczucie nadodpowiedzialności. Nie, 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 nie idź w tą stronę.
Bo i ja próbowałam się w tym zgubić, kiedy ludzie do mnie pisali maile w nadmiarze i nie byłam w stanie im wszystkim odpowiedzieć i czułam się z tym źle i było tylko gorzej w moim życiu. Nie o to chodzi. Na twoją miarę możliwości. Ty musisz dbać przede wszystkim o siebie. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Jeżeli nie będziesz kochać siebie i wejdziesz w nadodpowiedzialność, zgubisz wszystko to, co jest błogosławieństwem w twoim życiu. Musisz być w przepływie, musisz być w homeostazie, w harmonii. Dopiero wtedy jesteś w stanie być darem, a nie poświęceniem. Poświęcenie a dar to dwie różne rzeczy. W poświęceniu pojawia się frustracja, narzekanie i tak dalej, i tak dalej, bo robisz coś ponad swoje siły. A potrzebujesz być w sile takiej, jaka jest zbudowana najpierw poprzez relację twoją i Ojca. I teraz to, co ci daje Ojciec w tej obfitości, tyle ile masz, możesz rozdawać, a kiedy tobie zaczyna brakować, robisz się zmęczony, znużony. Nie idź w tą stronę poświęcenia. Wróć do taty, napełnij bukłaki, a później znowu wyjdź, aby rozdawać piękne owoce, które wynikają właśnie z głębokiej relacji z Ojcem. I tego Tobie życzę. Dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście. Dziękuję też za wsparcie kanału Serce do Serca. I liczę na to, że pozostaniecie w prawdzie i w Duchu Świętym. Amen.